Wiele osób pyta, kiedy otworzymy bibliotekę, co się dzieje w bibliotece. Więc postanowiliśmy Państwa dzisiaj oprowadzić po nowym miejscu w Sokółce, które wkrótce będzie otwarte. Już wszelkie prace zostały ukończone. W tym momencie szykujemy się do przeprowadzki i wkrótce zaprosimy Państwa do wypożyczenia książek. Ale chciałabym, żeby jeszcze głos zabrała nasza pani dyrektor biblioteki, Asiu. Asiu, prosimy.
Drodzy Państwo, tak jak powiedziała Pani Burmistrz, czekamy z niecierpliwością, kiedy zaprosimy naszych czytelników do pięknej nowej biblioteki. Niebawem się to odbędzie. Jesteśmy w trakcie pakowania książek. Będziemy się przenosić. Mamy dla Państwa bogatą ofertę. Do zobaczenia niebawem.
36 tysięcy wypożyczeń w ciągu roku. Ja uważam, że to jest bardzo dużo. Jeżeli ktoś mówi, że książka to jest przeżytek, jest to po prostu nieprawda. Książka to jest dopiero przyszłość. Zapraszamy na wspólny spacer po bibliotece. Nie otwieramy, hucznie nie przekazujemy, ale zapraszamy na spacer.
Znajdujemy się na tarasie widokowym w Bibliotece Publicznej imienia Wisławy Szymborskiej w Sokółce. Ten taras ma służyć mieszkańcom Sokółki, naszym czytelnikom, głównie tym, którzy korzystają z czytelni, przychodzą, żeby poczytać gazetę, przy kawie, herbacie, skorzystać z literatury, która jest dostępna na miejscu.
Chcieliśmy stworzyć im możliwość korzystania z naszych zbiorów również na łonie natury. Okres wiosenno-letni, kiedy pogoda jest piękna, nie zachęca do tego, żeby siedzieć w murach budynku, dlatego nasi czytelnicy będą mogli wypożyczyć książkę z czytelni, czy też gazetę, przyjść tu na taras, usiąść przy stoliku i skorzystać z ładnej pogody, czytając właśnie to, co ich aktualnie interesuje.